Nie wiadomo za bardzo. Muszę Wam powiedzieć, że od kiedy kupiłam sobie taki mały pilocik do aparatu, to życie jest łatwiejsze i może w końcu ta ostrość będzie jakaś. Witam Cię na moim kanale, jestem Karolina, przejdźmy do rzeczy. Chciałam wpaść na jakieś odkrywcze pomysły, jak tu oszczędzać na zakupach i wydaje mi się, że znalazłam Wam 5 takich sposobów, których niewiele osób mówi i nie są wcale takie bardzo oczywiste, także jestem podekscytowana i jedźmy z koksem. Po pierwsze, jeśli coś wiesz, że zjesz i wiesz, że masz dużą potrzebę na tą rzecz, to szukaj jej na promocji. To jest niby oczywiste, ale są takie rzeczy, które my potrzebujemy regularnie, a wcale ich nie kupujemy na promocjach. Na przykład skończyło się nam mleko, więc jedziemy do sklepu i kupujemy 12 litrów, no przynajmniej ja tak robię. Mimo tego, że mogłybyśmy poczekać dzień, dwa, kupić jedno mleko i kupić te 12 litrów na promocji, jak się pojawi. Dosyć często promocje na mleko były w Biedronce swojego czasu, teraz już nagle zniknęły i jest raz na 2 miesiące, 3 miesiące taka promocja tylko. Natomiast mleko to jest rzecz, która u mnie leci po prostu jak woda, nomen omen, i tak i tak się opłaca je kupować w dużych ilościach, więc następnym razem, kiedy będzie promocja, to nie kupię 12 mlek, tylko kupię ich 24. Skąd wiedzieć, gdzie i kiedy jest taka promocja? Ja mam taką aplikację, która nazywa się Tropiciel Okazji i tam są różnego rodzaju gazetki. Ja Wam tutaj wsadzę. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. W ten sposób wiem regularnie, co jest na promocji, gdzie i tam do tego sklepu można sobie jechać i tam właśnie kupować rzeczy, które i tak, i tak się zużyje. Drugi punkt, o którym też nie słyszałam, żeby ktokolwiek mówił. Większe nie zawsze znaczy tańsze. Jak byłam młodsza i zaczynałam dopiero budżetowanie, to bardzo często kupowałam opakowania większe, na przykład 2 kilo czegoś albo 3 kilo czegoś, bo bardziej się opłacały. Że jeżeli masz 2 litry coli i litr coli, to porównanie ich cen za litr lepiej dla Ciebie wychodzi kwotowo. Raczej jest tak, że jeżeli kupisz większe opakowania, to Ci się to bardziej opłaca, bo oni oszczędzają na opakowaniu, oszczędzają na marketingu, na przewozie i tak dalej, ale czasami z tego korzystają właśnie firmy i robią wyższą cenę za większe opakowanie, mimo tego, że tak naprawdę powinno być na odwrót. Także warto jest na to troszeczkę zwrócić uwagę, jak robicie zakupy większe. I ja już z tego powodu nie zawsze kupuję hurtowo, a najbardziej mnie denerwuje, jeżeli jakieś opakowanie mogłoby być ograniczone i mogłaby być ta cena ciutkę mniejsza, żeby zachęcić odbiorcę do kupowania, ale niestety z jakichś powodów się to robi coraz rzadziej. Smutne to jest, przykre trochę dla produkcji śmieci, no ale cóż, jak masz te parę dodatkowych złotych, to lepiej i tak to większe opakowanie kupować, ale my dzisiaj rozmawiamy o oszczędnościach. Numer 3. Przekąski, orzeszki, jakieś batoniki. To wszystko można kupować taniej W internecie. <laughs> Nie wiem, czy wiecie o tym, czy nie, ale takie rzeczy jak kapsułki do prania, do zmywarki, proszek do prania, płyny i inne tego typu rzeczy możecie znaleźć na Allegro, na Ceneo, w różnych różnistych sklepach i jeżeli nie płacicie na przykład za przesyłkę, to to się opłaca. Jeżeli tak nie robicie, to zamiast taką paczuszkę małą 50-gramową orzeszków kupować w sklepie, to możecie to zrobić na internecie i sporo na tym zaoszczędzić. Coś, co mnie bardzo zdziwiło, kiedy zaczęły się produkować na masę sklepy internetowe, to to, że nie zawsze w internecie kupimy taniej niż w sklepie stacjonarnym. Nie wiem, czy zwróciłyście na to uwagę, ale bardzo często się zdarza tak, że promocje w sklepach stacjonarnych są jeszcze lepsze niż te w internecie. Dlatego właśnie warto jest sprawdzać sklepy internetowe i takie stacjonarne. To jest dla mnie trochę wbrew logice, że jeżeli masz sklep taki stacjonarny, to sprzedasz tam taniej niż jest w internecie. To jest bardzo ciekawa sprawa i warto jest takie rzeczy sprawdzić. Ja Wam tutaj na przykład pokażę, ile rzeczy potrafią kosztować w internecie versus taki MediaMarkt na przykład, w którym możesz sobie odebrać coś osobiście. I ostatni punkt na dzisiaj, jeżeli masz jakieś hobby. Na przykład lubisz czytać książki, kupujesz książki swoim dzieciom, kupujesz biżuterię albo kupujesz sobie ciuchy, nieważne w sumie, byle jaka rzecz, którą kupujesz, warto jest stosować taką zasadę, która się trochę na YouTubie pojawia, ale nie w tym kontekście. One in, one out, czyli jedno wywalasz, oddajesz, gdzieś sprzedajesz i dopiero możesz następne przyjąć. Nie kupujesz i później się pozbywasz jednego. Nie, nie, nie. W drugą stronę. Najpierw się pozbywasz, robisz sobie miejsce i w to miejsce może przyjść coś innego. Tylko w taki sposób możesz zdobywać nowe rzeczy, które dotyczą Twojego hobby albo kupowania czegoś. Ja bym takie coś stosowała wobec książek właśnie. Pamiętajcie, że istnieją biblioteki, bo nie każdy o tym wie i bardzo często są tam nowości, co jest dla mnie na przykład dziwne, bo mi się wydawało, że biblioteki są od starych książek. Także jeżeli macie jakąś bibliotekę w swoim pobliżu, to proszę bardzo tam tup, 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 tup i zobaczcie, ile możecie zaoszczędzić na kupowaniu książek. Książki dla dzieci to samo. Jeżeli dzieci Twoje jakieś książki już nie czytają, to możesz się jej pozbyć gdziekolwiek, tak? Możecie je sprzedać. Ostatnio w ogóle znalazłam dwie strony, które się zajmują takim skupowaniem książek od Ciebie używanych i Ty możesz wysłać im po prostu kuriera za darmo i oni tymi książkami się zajmują. Więc mega sprawa i ja zamierzam taki filmik na ten temat kiedyś nakręcić, ale pewnie nie w szybkim czasie, bo powiem Wam, że listę <laughs> różnych pomysłów na filmy to ja mam bardzo długą. Bardzo Was zachęcam do zostawienia komentarza, subskrypcję możecie też tutaj sobie kliknąć, A ten filmik obejrzyj, jeżeli jeszcze Ci się nie znudziłam i masz ochotę mnie trochę więcej posłuchać. Już parę takich filmów o oszczędzaniu dodałam, także możecie je sobie ponadrabiać. To wszystko na dzisiaj. Pa!